Szans, jest!
Dobrze.
Jest!
Dobrze!
Jest
Półfinał.
Comeback!
półfinał, półfinał. Dobra.
Ja świecę robię.
Powodzenia.
Dobra, let's go. Ja z tyłu jestem.
Przejmę.
Dobra.
Dobra, lećcie pod akcję.
Dawaj, Young.
O! Ładnie.
Oj, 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 pięknie.
Pięknie! Pięknie!
<laughs> Co się drzesz?
Ludzie, co to był za gol?
Ale przy słupeczku
Ładnie.
Jej!
zmieścił. <laughs>
Pięknie.
Wykręcone.
Bez boosta jestem.
Wybij. Wuj, dobra.
Nie.
Nie.
Nie miałem jak, no bez boosta jeszcze tak podrzucona dziwnie.
Akurat... A mi akurat ping wywaliło.
Spoko, spoko.
No, a Young nie trafił.
Oj, oj.
Wyjdź, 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 wyjdź!
Ej, no wyjdź już, no.
No, czemu ty nie wychodzisz pod to?
No nie, no.
Dobrze. Mamy.
Ej, no ładno jest. Pięknie. Brawo, Orion. Chciałem bezpiecznie.
O Jezu.
Ej, no Orion.
Ale
<laughs> Dobra, chill.
On się tam na wrzutkę ustawia.
widzę właśnie i nie wiem, co on zrobi. Hej.
Nie.
Nie, on dobije.
Do tyłu. Pod typa. Kogo tam dzwoni?
Dom u mnie.
A, no to...
A no.
Masz to coś?
Ja właśnie tego się obawiałem.
Nie ma.
Zagrałem agresywnie i bramka była. Przez to.
O matko, ale soczyste.
Ładnie! Soczyście.
Okej, teraz skupienie, minuta 30 na jedną bramkę.
Nie no.
Trzeba się skupić.
Ale precyzja, cóż za zawodnik, cóż za klasa. Ja też daleko.
To weźmie. Możesz spróbować podejść teraz.
Biorę.
O.
Dobra, podchodzę.
Okej.
To może?
Oj, oj, oj!
Jest!
Jest! Dobra!
Ale się zesrali, no nie wierzę.
<laughs>
Ja tak mocno.
Nie!
Nie!
<laughs>
O! O Boże!
Je, jej!
Uratowani. <laughs> Jej! <laughs> Nie, nie, to po angielsku będzie wow, więc...
Leć po boosta.
Dobra.
Okay.
Dobra. Zostawił piłkę, głupio.
Nie.
Nie no, ale czemu nie ma nikogo? Nie ma sensu pomagać z piłką. Jak już się rozstawia, to
No ale ja już na środek na akcję bardziej byłem. Dobrze było, ale i tak nas ta jedna sekunda
ostrożniej trzeba.
Kurde, ale...
uratowała.
Czemu ja muszę mieć ten ping głupi, no? Ja naprawdę... Aha. Ja naprawdę nic nie używam w tle.
Jest ktoś pod to?
Gol?
Nice.
No nie gadaj.
Pięknie!
Dobra.
A co jest?
Minuta 30. No tak trochę lucky, ale...
A jestem. Jestem.
Na środek, buścik.
O, Orion, Orion.
Daj no.
Nie ma mnie. Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Ktoś przyjmij to?
Dobrze! Wybiłem.
Dobrze.
Ściana.
Dobra. Nie.
Nie.
Jest.
Dobra.
Dobra.
1-1. Dobra.
1-1.
O.
For Biden Temple. Nie. Young, dobrze.
Biorę.
Ładnie.
Oj, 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 oj.
Jest! Ale Young gdzie się strzela, widzowie.
Oj, oj, co to było?
Ale strzela.
Jak jest napalony.
Ale to było dobre. Bramkarz bez szans. Chill, ja to odbijam i lecę z akcją.
Pięknie.
No leć, leć.
Mi ciężko na ich kontry zrobić.
No i ładnie!
Jest!
Dobra.
Ładnie pode mnie.
Wybiłem.
Pod was jest ładnie.
O kurde.
Nie, zablokował jeszcze.
Nie gadaj!
Nie no.
Dobra.
Okej, okej. Okej, spokojnie.
Wyliczony. Nie.
Nie wejdzie, nie wejdzie.
Ja pierdzie.
Dobra.
Jestem pod to. Jest ktoś?
Nie.
Okay.
No dobra, spróbuję.
Dobra.
Raczej trochę na środku stoję.
Będzie.
Oj, oj, oj.
Dobij!
Nie! No myślałem, że ty dobijesz.
No ale gdzie?
Cofamy, cofamy.
Podejść do tego.
No podejdź, podejdź. Nie trafiłem.
Zniszczył mnie. Jest ktoś? Dobra.
Ja trzymam piłkę, trzymam piłkę.
Okej. Dobra, do przodu, Józio.
Spokojnie.
Nikogo na bramce tak naprawdę. Dobra, jeden był. Ja to podjeżdżam.
Okej.
Dobra.
Nice. Na czas, na czas, 15 sekund zostało.
No wiemy, wiemy.
To już wyczekać tylko.
Ale teraz!
Nieważne.
Jest!
Nie!
Dobrze!
Dobra, nice. Ja myślałem, że ty to misnąłeś.
Mamy!
Nie!
Może taki dziwny backflip.
Mamy! No, wyszli, poddali się.
Pięknie. Kurde, jest finał.
Finał! No i teraz największy, albo największy ból dupy, albo największa radość, widzowie.
Oj, ja.
Muszę przyznać, dawno nie mieliśmy finału.
Mhm. Jakieś ostatnie słowa przed zaczęciem.
Pamiętajcie o nawadnianiu.
No to co, panowie? Dajemy siebie wszystko, full focus i jakiś Dominus nie może nas pokonać. To jest Rocket League.
To jest na ile meczy? Na 2 czy na 1?
Na dwa.
A dwa.
Grać piłki.
No.
Nie biorę tego.
Też tego nie wiadomo. Ojeju.
Jak sobie podają potężnie.
Dobra, podoba mi się to.
Ładnie sobie podają akurat.
Przejuś.
Gotowałem. Wrzuca typ, uwaga.
O.
Nie ma, nie ma.
O, sorry.
Chill.
Dobra, dobra. Wywaliłem, wywaliłem.
<clears throat>
Biorę.
Bierz. Dobra, ja przyjmuję.
Okej. Grajcie to, grajcie to obydwoje.
A, chociaż on to tak.
Dobra, biorę, biorę.
Dobra.
I...
Jest!
Dobra, sam to
Dobrze!
Jest!
dobił.
Dobra.
Ładnie.
Pięknie!
Ach, gościu sam to dobił.
Boost jest z tyłu po lewej, jak chcecie.
Dobra.
Ja szybko idę po niego. A, po lewej.
Po lewej, no, od nas.
No i znowu tak teraz dziwnie.
Biorę to, biorę to.
To ja w sumie muszę mówić, że po waszej stronie, co? Będzie lepiej.
O, oj, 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 jest!
Ja pierdzielę, co tu Young strzela dzisiaj?
Nice.
Oj, oj, oj. Aż mi się przypomniał ten turniej, kiedy chyba pierwszy raz zagraliśmy z Juziem i go wygraliśmy.
Gościu już przeklina. No.
Oj.
Oj!
Jak mawia trener, to niebezpieczny wynik, ale miejmy nadzieję, że tym razem ta zasada się nie sprawdzi.
Dobra.
No. Znaczy, pamiętaj, to jest niebezpieczny wynik. Nikt nie mówi, że musi się udać im.
Wykrzeczyłem się.
Chill. Skasować mnie chciał. Nie!
Ale popchali.
Wierzę.
Popchali.
Zestresował mnie śmieć, no. Ja cofnę, ja cofnę.
Jak najdalej.
Ja będę grać safe to. Nie, nie!
Nie!
No nie! Żarty jakieś.
Dobra, spokojnie. To jeszcze nie jest przegrana.
Chill.
Ładne podanie.
Nie!
Dobrze, Young.
O, dobrze, Young.
Wejdzie.
Ej! Ej! To leci!
Wejdzie. Jest!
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 Nie mogę. Young ugrał totalnie to. Szef.
Szefito!
No i jedną nogą do zwycięstwa. A jeszcze trzeba dostawić drugą. Jusia?
Uwaga.
Oni mnie bejtują.
Oj, ale lupnął. Dobra.
Nie!
Nie.
O!
Icha.
Akcje jakby, ale...
No.
Nie!
Zablokował.
O Boże.
Nie.
Wow.
Chyba spróbuję bardziej wychodzić, więc spodziewajcie się switchów.
Uff. Wychodź.
Gol?
Strzał? Dobra.
Proszę.
Jest! Nice.
Dobra.
3 minuty.
Mówię, będę grać agresywnie teraz, więc uwaga. Niestety.
Mam to?
No, chyba.
Nie.
Nie, no już, nie graj do bramki.
Chociaż?
Dobra,
Dobra.
Coś mówiłeś?
ładnie.
Okej.
No nie, nie o to mi chodzi, że coś źle poszło, ale no...
2-2.
Jak oni wszyscy do bramki, to ty też niezbyt do bramki.
Nie.
Nie, dobra.
Nie, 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 nie.
Dobra, przebijam, wybijcie to, wybijcie.
Ale mnie...
Dawaj, Orion. Próbuj, nawet bez boosta. A, dobra, nice.
Dobra, ja podejdę.
Podejdź, podejdź. Ja będę z tyłu ewentualnie.
Aj!
Ładnie!
<laughs> Ładnie, pięknie, pięknie.
Dobrze. Dobra, odrobiłem te dwa gole, to zaczęło nam wychodzić na ataku.
Ale tutaj gaz, gaz, gaz.
A, nie spodziewał się.
Jest! Dobra, w końcu coś użyteczna asysta. Okej.
Jest git.
Sorry. O, do środka.
Dobrze.
Nice.
Gol.
Oj, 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 cios.
I o, wow, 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 wow.
Brawo, brawo.
Odpaliłem się chyba.
Tak, już czekam na tą ostatnią rundę w finale.
Oj.
W samochodzie.
Ale świeżo wymienione. No, co to za odbicie się?
Dobra.
Mało boosta mam.
Ja też mam mało.
Ale to podkręcił.
<laughs> Ale to dobiłem.
<laughs> Ale goście jak podkręcił w okienko. Fiu. Dobra. Ale!
Próbuję jeszcze raz, Orion.
Ale Messi tu leciał normalnie, taka wkrętka.
Mam to! Nie! Kurczę, słupek.
Leciał Messi, taka wkrętka była.
Ja jestem na bramce.
Tak? Do przodu, dobrze. Pięknie. 20 sekund zostało. Ja to wybiję Young. <laughs>
Gol!
<laughs> Co to było?
Ja to strzelę Youngiem.
Chyba GG.
Chyba GG. No i ten piękny <laughs> ostatni strzał. Czy to nie powinien być jakiś bilardowy swoim człowiekiem?
No niestety nie ma takich. <laughs> Ja to strzelę Youngiem.
No jest. Jest bilardowa, jest bilardowa.
No tak, ale to trzeba przeciwnikiem strzelić.
Aha.
Nie?
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze, panowie.
Polska!
1,
Puść, puść,
Polska!
0.
puść. A.
Brawo!
Uhu! Mamy to, widzowie.
2-0 Polska wygrała.
Mamy to. 2-0 finał. I tym samym
Dwa imponujące obrony i gole, trzy.
dostajemy zwycięzcę turnieju Diament sezon 7.
Brawo, panowie.
O! Ten pucharek.
I puchar oczywiście Hyper Squad. The Champions.
Mistrzowie. No to idę chlać teraz.
No to jeszcze jeden. Najpierw puchar pretendentów, jakiś baner, puchar gwiazd, koło.
Wow! Dostałem Nunia przypieczony, tytanowa biel, egzotyczny koła. Ale zajebiste są te koła.
No fajne są. A ja dostałem skruba dub. Hyper Squad. Top 1 drużyna z największą ilością goli 20. Ja jako osoba. Young top 1 jako strzelec. <laughs>
Wow.
I ja drugie miejsce, jeżeli chodzi o asysty.
Bo mam ich 5. Także dominacja genetyczna, widzowie. Pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!
Siema.